Ubezpieczenia dla elektryka farm wiatrowych offshore. Jeżeli to Cię interesuje, to to jest odcinek podcastu dla Ciebie. Witaj w podcaście Ubezpieczenia po ludzku w odcinku pod tytułem Ubezpieczenia dla elektryka farm wiatrowych offshore. Praca na tym stanowisku wiąże się z podwyższonym ryzykiem, dlatego standardowe polisy często nie wystarczają. Dlaczego w ogóle rozmawiamy o ubezpieczeniach w kontekście zawodów wysokiego ryzyka? Bo prawda jest taka, większość osób pracujących na takich stanowiskach, które wykupują standardową polisę na życie, nawet nie wie, że ich zawód może być wyłączony z ochrony. Czytałeś kiedyś ogólne warunki ubezpieczenia? Tak szczerze? Większość z nas tego nie robi. A potem okazuje się, że zawody tego typu są po prostu wyłączone z ochrony. I nie chodzi tu o drobny druk, chodzi o to, że w momencie, gdy ty lub twoja rodzina będziecie potrzebować tej ochrony najbardziej, może się okazać, że jej nie macie. Dlatego dziś przejdziemy przez najważniejsze rzeczy, które musisz wiedzieć o ubezpieczeniach w zawodzie podwyższonego ryzyka. Jak agent ubezpieczeniowy pomoże Ci w wyborze odpowiedniego ubezpieczenia dla Twojego zawodu o podwyższonym ryzyku? Najpierw wypełnij formularz kontaktowy na ubezpieczenia po ludzku kropka p l w celu ułatwienia kontaktu agentowi. Następnie agent po kontakcie z Tobą wykona, wykona analizę potrzeb klienta, pozna Twoje potrzeby w toku rozmowy, pozna też Twoje obawy i Twoje możliwości finansowe. Doradca ubezpieczeniowy, znając Twoją sytuację, Twój konkretny zawód o podwyższonym ryzyku, dobierze odpowiednie ubezpieczenie. Pewnie zacznie od ubezpieczenia na życie. W kolejnych krokach może zaproponuje ubezpieczenie od utraty dochodu, ubezpieczenie O C zawodowe, N N W, prywatną emeryturę. Ważne jest, żeby wykonać analizę potrzeb klienta, porównanie ubezpieczeń i wyliczyć odpowiednią składkę. Otrzymasz propozycję ubezpieczenia e-mailem od agenta ubezpieczeniowego. Wszystko można przeprowadzić zdalnie, od pierwszej rozmowy, przez analizę potrzeb klienta, po ofertę i zamknięcie. Nie ma potrzeby, aby organizować spotkanie osobiście. Potrzebujesz kogoś, kto zna Twoją branżę. Kogoś, kto już ubezpieczał innych pracowników wykonujących ten typ pracy. Kogoś, kto wie, z którymi towarzystwami warto rozmawiać, a z którymi to strata czasu. Wejdź na ubezpieczenia po ludzku kropka p l i wypełnij formularz kontaktowy. O mnie? Ja nazywam się Marcin Kowalik, łączę osoby szukające ubezpieczeń od utraty dochodu, ubezpieczeń na życie czy polis emerytalnych ze sprawdzonymi doradcami ubezpieczeniowymi na ubezpieczenia po ludzku kropka p l. Jestem praktykiem pozyskiwania lidów ubezpieczeniowych, twórcą rankingów, porównań ubezpieczeń na życie, ubezpieczeń od utraty dochodu, założycielem społeczności Mistrzowie Online, autorem książki Jak sprzedawać ubezpieczenia sto historii agentów ubezpieczeniowych.
Ekspertem łączącym pracodawców ubezpieczeniowych z osobami szukającymi pracy w ubezpieczeniach przez portal insure jobs kropka p l. Autorem podcastów Ubezpieczenia po ludzku, Praca w ubezpieczeniach, Marketing i sprzedaż dla agenta ubezpieczeniowego, autorem tekstów w Gazecie Ubezpieczeniowej. Dla branży ubezpieczeniowej tworzę strategie marketingowo-sprzedażowe, wdrażam C R M-y, wspieram w procesach headhuntingowych. Prowadzę też szkolenia i konsultacje oraz audyty stron W W W oraz social mediów dla multiagencji ubezpieczeniowych.